Roxano, gdybym nie znał strzelców, to bym nie chlapał tyle ozorem. Słuchaj, moja babcia była strzelcem i mój największy przyjaciel, z którym spędziłem kupę lat. No jeszcze tam troszeczkę tych strzelców poznałem. Ale jak się bawić, to tylko z tobą. Słuchaj, kankana możemy spokojnie na stole. I to między kieliszkami z szampanem i na pewno się uda. Mówiłem o Strogonowie, to oczywiście, że tak. Nie ma nic piękniejszego jak zabawa z kim? Ze strzelcem, bo inne znaki to są do luftu. One się lubią tylko upić, albo tam zirytować, zdenerwować wszystkich dookoła, albo się pokłócić. A ze strzelcem to można iść i nawet, jak to się mówi, cygan, tak, i się powiesił. No. I jak się mówi jeszcze, żeby mu zagrali, to podskoczyłby i jeszcze. No i jest mnóstwo tego, co by można było doprawić do strzeleckiej zabawy. No a strzelce, no to co tutaj, a bractwo kurkowe to na czym polega? Stuknąć w serduszko, to najważniejszy punkcik, no i się zabawić. No nie? I strzelać na przykład byle nie do żywych postaci, pod żadnym względem i do żadnego kanarka. No. I tutaj nie ma jak ze strzelcem. Zaznaczam. To jest dobra zabawa. Już czuję, co to by było. Cała sala nasza. Co myśmy z Markiem wyprawiali. To do tej pory się boję przyznać. Nawet sam przed sobą. Takie robiliśmy numery. Ale niektórzy pamiętają oczywiście i wspominają. I długo będą pamiętać. Dopóki my żyjemy. <laughs> Tak w naszym hymnie. Dobry pomysł. Może stworzymy lepszą legendę. Strzelce, do roboty, do roboty. Macie możliwość. Nie mówię, że jest klęska narodowa, ale blisko tego. No więc do boju, do boju, do boju. No, odważnie, wszyscy chórem. Ze śpiewem na ustach. Hymn mamy. No więc o co chodzi?
Brońmy zabawy i bawmy się dobrze. No cóż, był przed wojną nawet taki, co potrafił na koniu wjechać na przyjęcie. A był plastykiem, był malarzem, artystą. To jest fantazja. Ułańska. A jak? Niezapomniane chwile. Nie było mnie przy tym. A szkoda, a szkoda, bo byłoby wesoło. Roxana, spokojnie bierzemy się do roboty. Do zobaczenia.